Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy się oficjalnie teraz już z centrum Mediolanu
Jesteśmy pod łukiem pokoju.
i będziemy zwiedzać Milan.
Idziemy oglądać zamek.
Sforzów. Tam się chcemy dostać, ale park zamknięty z powodu połamanych drzew. No proszę, wpuśćcie nas, no. Niestety. W ostatnich dniach w Mediolanie były bardzo wielkie wichury. I ciągle się jeszcze z wichurami, gradobiciem i burzami, skutkami tych wichur zmagają. Biedne drzewo. Dzień dobry, spotkałam przypadkowego przechodnia. Co tu się stało? Dlaczego te wszystkie drzewa są połamane?
Tak, chciałem powiedzieć, że te wszystkie nawałnice, które nawiedziły ostatnio ten region, rzeczywiście zrobiły dość dużo spustoszeń, także pozamykane ulice, pozamykane parki i wszędzie leżą drzewa, które naprawdę są ogromne i całe na ziemi popękane.
Podchodzimy powoli pod Pałac Sforzów. Znajdujemy się właśnie przed Pałacem Sforzów, którzy rządzili tutaj od połowy XV do XVI wieku. Niestety jest pałac zamknięty z powodu wichur, które były tutaj w ostatnim czasie. Natomiast wewnątrz także w wydarzenia. Podczas II wojny światowej Mediolan był bombardowany. Jednym z budynków, które ucierpiało, był Pałac Sforzów czy Teatr La Scala. Pałac Sforzów został odbudowany w latach 50. XX wieku. Będąc tutaj, warto wspomnieć o wątku polskim. Nasza królowa Bona wywodziła się z dynastii Sforzów. Zamknięte.
Chciałoby się mieszkać w takim zameczku, nie?
Znajdujemy się właśnie przed katedrą w Mediolanie, która jest zdecydowanie najpiękniejszym budynkiem w tym mieście. Jest to piąta co do wielkości katedra na świecie i wygląda tak cudownie, ponieważ była budowana ponad 600 lat. Ogólnie Mediolan bardzo nam się podoba. Jest tutaj naprawdę masa zabytków, jest masa fajnych miejsc, gdzie można pójść, dużo zdjęć, żeby zrobić. Rzeczywiście jest masa ludzi. Dzisiaj jest nawet ponad 30 stopni, także tym ciężej chodzi się po mieście. Nie udało nam się powchodzić do tych wszystkich atrakcji, ponieważ są bardzo długie kolejki, więc pewnie przyjedziemy tutaj jesienią.
Tak. Jak będzie chłodniej i mniej ludzi. Żegnamy się już z katedrą. Jest piękna, bardzo nam się podoba. Mamy nadzieję, że tu jeszcze wrócimy i uda nam się wejść do środka i nie będzie takich kolejek, nie będzie tak gorąco. Pa!
A jak jesteście w Mediolanie, to na zakup obowiązkowo do Galerii Vittorio Emanuele II. Tutaj można kupić wszystko. Wszystko, co jest drogie, co jest posh i co z pewnością jest przereklamowane.
My już po zakupach kupiliśmy 3 garnitury w Armanim, ciuchy w Gucci, no i trochę tam zaszaleliśmy jeszcze w kilku sklepach, no ale stwierdziliśmy, że już nie będziemy więcej, więc jeszcze tylko zobaczymy o H&M, kupimy majtki i skarpetki i jedziemy do domu.
Tak jest. A to jest pan, który się obłowił najbardziej.
Tak. Kupione są koszulki, majtki, w ogóle wszystko, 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 co tylko było możliwe do kupienia.
Mhm. W sklepach tutaj w galerii.
Prawie. Obok, ale to to samo.
Dobra, jestem w. No i znaleźliśmy byka. Podobno obrót o 360 stopni w miejscu genitali byka gwarantuje szczęście na całe życie. Jak widać za mną, La Scala ma teraz przerwę wakacyjną. Nic nie grają.
No trudno, następnym razem, tak jak mówiłem, wrócimy jesienią, powchodzimy do muzeów i pójdziemy do La Scali. Mało kto wie, ale Milan jest najlepiej skomunikowanym tramwajowo miastem na świecie.
Ekonomia znajsce, tak, ekonomia znajsce. Już trzeba do...
A cóż to za dziwna budowla? Znajduje się w jadalni klasztoru.
Tutaj.
Jesteśmy właśnie przed kościołem Santa Maria delle Grazie. Tutaj w Milanie jest to bardzo słynny kościół przede wszystkim z tego powodu, że znajduje się tutaj jeden z najsłynniejszych fresków na świecie. Mianowicie jest to fresk Ostatnia Wieczerza, namalowany przez Leonarda da Vinci. To właśnie tutaj w jadalni znajduje się ten najsłynniejszy fresk Leonarda. Bardzo chcielibyśmy go zobaczyć. Niestety w internecie 3 miesiące wcześniej trzeba kupić bilety, także podejdziemy do bileterii i zobaczymy, czy uda nam się je kupić, ale bardzo wątpliwe. Idziemy do bileterii zapytać się, czy jakiś bilecik na dzisiaj byłby dostępny.
Niestety, tak jak się spodziewaliśmy, nie udało nam się wejść. Bilety nie są w ogóle dostępne. Także wzięliśmy tylko broszurkę, żeby pokazać, jak to dokładnie wygląda. To jest właśnie to dzieło namalowane w latach 1494-1498. No nic, może kiedyś uda nam się je jeszcze zobaczyć. Chciałabyś?
Spoko.
Dobra.
Wrócimy tu.
Wrócimy. A tym razem kierujemy się do samochodu i jedziemy do następnego miasta.
Tak jest. Ile? Ile? Nie, no bo wiesz, to sobie możemy tu stanąć, tak? Tylko jeszcze fajnie byłoby tu wejść na górę.
Nie, no to masz wejście.
A nie ma.
Tu jest. Gdzie ci ludzie idą?
To jest wejście, bo tu widać, że idzie w górę.
Witamy z Bergamo. A tam jakieś starsze państwo siedzi na ławeczce. A po Milanie postanowiliśmy wyskoczyć do leżącego nieopodal Bergamo. Plan jest taki, że przejdziemy się po starym mieście. Podobno jest śliczne i zobaczymy, co dalej.
Plan jest taki, że szukamy lodówki z
To jest bardzo dobry plan.
Ta alta.
Ja popieram. Przepraszam, ale kto wymyślił te kamienie, no? Nie da się po tym chodzić.
Jesteśmy na głównym placu. Wejście do kościołów, bazylik, dzwonnice, wszystko jest tutaj. Główne miejsce Starego Miasta.
Kochanie, co Ci się podoba w Bergamo?
Jest to bardzo urokliwe miasteczko, to znaczy stara jego część, górna część. Ma piękną fasadę bazyliki. Bardzo fajne to malutkie miasto i takie malutkie uliczki. No i jest klimatycznie.
Mi też się najbardziej klimat tego miasta podoba, bo jest bardzo dużo tego typu uliczek, gdzie można sobie po prostu pospacerować.
Jak Ci się podoba, kochanie, Bergamo?
Jest bardzo górzyste.
Przyznaję rację.
Także obecnie zeszliśmy w dół i uważamy, <laughs> że jest to błąd, bo już zaczynamy iść pod górę.
A poza tym?
A poza tym znaleźliśmy fajną restaurację, ale jest na szczycie. Nie wiemy, czy będzie sens tam dojść.
Będzie. Poczekaj, aż będziemy wychodzić, Ania.
Miasto Bergamo znajduje się 50 km od Mediolanu, także naprawdę warto tutaj podjechać, bo nie jest to daleka wycieczka. Co ciekawe, tu też jest lotnisko, szczególnie z Polski bardzo często latają tu samoloty, które mówią, szczególnie przy tańszych liniach lotniczych, że leci się do Mediolanu, a tak naprawdę leci się do Mediolanu Bergamo, także można skorzystać z okazji i od razu tutaj miasteczko sobie zobaczyć. Samo miasto ma bardzo długą tradycję. Zostało założone w IV wieku przed naszą erą przez Celtów i od tamtej pory naprawdę intensywnie się rozwijało. W tym momencie całe miasto ma 120 tysięcy mieszkańców. Mury miejskie zostały zbudowane przez Wenecjan w XVI wieku i oplatały całe miasto. Miały ponad 6 km długości, a ich wysokość dochodziła do 50 metrów. W trakcie ich budowy zburzono ponad 200 budynków, żeby tylko one mogły powstać i zabezpieczać miasto przed najeźdźcami. W 2017 roku zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Dla fanów nieco nowszej historii jest tutaj kolejka linowo-torowa, która została zbudowana w 1887 roku i od tamtej pory działa nieprzerwanie. A dla fanów piłki nożnej jest tutaj klub, który całkiem nieźle radzi sobie w Serie A i nazywa się Atalanta.
To był mega intensywny dzień. Na sam wieczór dojechaliśmy do Gardy. Jesteśmy w miejscowości Sanzeno, mamy super hotel. Zaraz za hotelem znajduje się super widok na jezioro, ale to już jutro wam pokażemy. Jutro zaczynamy zwiedzanie, zostaniemy tutaj 2 dni, a tymczasem lecimy spać. Do jutra. Cześć.